Witam serdecznie, jest gorąco, częściej sięgacie Państwo teraz po treski. Postanowiłam pokazać Państwu kilka modeli z naszego sklepu. Treska Dominika, przepraszam, Klaudia, nie Dominika, była kiedyś Dominika podobna. Dominika kolor 10 na 24B, cena 64 zł, włosy termiczne. Dosyć ciężkawa treska, mocowana na spince typu krab, takiej normalnej wielkości. Bazą jest tutaj ciemny blond, ale ma dużo refleksów ze słonecznego blondu. Treska układa się w ten sposób na głowie. Jest długości przykrywającej łopatki, średnia gęstość. Innych kolorów albo nie ma, albo jest ich bardzo niewiele, ponieważ jest to treska w outlecie, jest to końcóweczka tych kolorów. 10 na 24B. Cena 64 zł. Treska Nicole. Nicole jest to treska, która nie ma żadnej spinki. W środku jest grzebyczek na górze i na dole oraz gumka z troczkiem, która jest w obwodzie. Tu jest w obwodzie tego koszyczka całego z grzebyczkami jest gumka z takim stoperem. Stoper taki jak przy bluzach. Po rozszerzeniu stopera swoje włosy, swój koczek wkładamy tutaj do środka i zaciskamy tym stoperem. Treska Nicole jest wykonana z włosów termicznych, jest bardzo lekka, miękka i przyjemna w dotyku. Gumkę po założeniu owijamy dookoła i chowamy pod spodem. Warto ją podpiąć wsówką, żeby się nie wysuwała. Całość można również przekłuć szpilką lub wsówką, czyli treskę razem z Waszym koczkiem. Tak wygląda po założeniu. Jest niesamowicie wygodna, włosy delikatne, wręcz takie błagie i idealnie proste. Nicole kolor 1, czyli czarny, oczywiście jest też w innych kolorach, kosztuje 112 zł. Kolejna treska, podobna do Nicole, tylko że mocowana na spince typu krab. Nazywa się Rita. Treska Rita, kolor 613 na 24B, czyli bazą jest tutaj bardzo jasny blond i ma troszeczkę słonecznych pasemek, refleksów. Rita kosztuje 88 zł. Również włosy termiczne. Wygląda w ten sposób. Są inne kolory z tej treski, to jest nasza nowa propozycja, ona od niedawna jest w naszej ofercie.
Treska, która nazywa się Lexi, w przeciwieństwie do tych pozostałych, no może poza Nicole, jest również bardzo leciutka, tak jak Nicole, lżejsza od tych dwóch pozostałych. Lexi również nie ma w środku spinki. Grzebyczek tak samo jak miało to miejsce w przypadku treski Nicole, na górze i na dole. Włosy chowamy, swój koczek do środka i zaciskamy gumeczką. Już nie będę mocowała tej treski tak na stałe mocno. To jest kolor 4x33M, czyli ciemny brąz z refleksami kasztanu. Bardzo mocno rozmyty, wygląda właściwie jak kolor czekoladowy brąz. 4x33M, uwaga, końcówka tego koloru, inne kolory jeszcze są. Light Blonde się wyprzedał tylko. 137 zł to jest cena treski, jest bardzo leciutka. Zakładam ją tylko tak, nakładając na koczek bez zaciskania. Wygląda w ten sposób. I włosy są bardzo lekkie. Tą treskę prezentowałam niedawno w Sagatii, pokazując wszystkie kolory. Jest naprawdę ładna i polecam. Według mnie to jest jeden z najlepszych modeli w naszym sklepie. Kolejna treska, również bez spinki, jest to treska Michelle w kolorze 4. Czwórka jest to bardzo ciemny brąz, mocowana również na grzebyczkach, bez spinki typu krab. Kosztuje 106,50. Michelle, tak jak Nicole, nie ma spineczki, różnią się długością około 10 cm. To jest Nicole, ta pierwsza czarna, którą mierzyłam, a to jest Michelle w kolorze 4. To jest taki sam model, tylko po prostu krótszy. 106,50 to jest cena tej treski, kolor 4, treska nazywa się Michelle. Jest ich więcej tutaj tych tresek, więcej kolorów. Tak wygląda po założeniu. Jest znacznie krótsza. Nicole sięgała mniej więcej tak, a Michelle będzie sięgała troszeczkę poniżej linii ramion. Jest niesamowicie komfortową i wygodną treską. Jak nauczycie się zakładać te treski bez spinek na koczek, docenicie, jak przyjemnie można nosić, użytkować treskę, zapominając w ogóle, że cokolwiek jest dopięte. Są bardzo, bardzo leciutkie. I jeszcze jedną treskę, którą dzisiaj pokażę, jest to treska Sonia, tym razem z oferty outletowej, kolor 14 na 24B. Co znaczy oferta outletowa? Pochodzi ze starszych dostaw. Te włosy nie są aż tak błagie i mięciutkie jak włosy z tych nowych dostaw, ale mimo wszystko są całkiem przyjemne. Cena jest niższa, 88 zł. Włosy w tym przypadku nie są termiczne. Jak wygląda treska na głowie? W ten sposób jest to średni blond połączony z refleksami słonecznego blondu. Ta treska jest często wybierana na różnego rodzaju okazje, przyjęcia, na jakąś taką bardziej galową fryzurę. Jeżeli podoba się Państwu ta prezentacja, którą przed chwileczką zrobiłam, z przypadkowymi treskami, dajcie znać w komentarzach. Zamieszczę kolejną partię z kolejnymi treskami.